W 12. meczu czwartej Ligi Dolnośląskiej podopieczni trenera Jarosława Pedryca odnieśli 11. zwycięstwo. W sobotę pokonali na własnym boisku rywali ze Starego Śleszowa 5-2. Polkowiczanie byli zdecydowanym faworytem tego meczu i po raz kolejny nie zawiedli swoich kibiców. Od samego początku panowali na placu gry niepodzielnie, mieli zdecydowaną przewagę w posiadaniu piłki, bez żadnych kłopotów konstruowali groźne akcje. Gola otwierającego wynik zdobył w 12. minucie Krzysztof Drzazga, doskonale odnajdując się w polu karnym rywali. Kolejne minuty przynosiły sytuacje podbramkowe. Dominacja podopiecznych trenera Pedryca była na tyle duża, że kolejne bramki były wyłącznie kwestią czasu. Gola numer 2 zdobył dla gospodarzy Mariusz Szuszkiewicz. Autorem trzeciej bramki okazał się ponownie Krzysztof Drzazga i do szatni czarnozieloni schodzili przy trzybramkowym prowadzeniu. Po przerwie obraz gry nie uległ zmianie. Nadal to polkowiczanie nie dawali rywalom choćby cienia złudzeń co do tego, kto jest w tym meczu lepszy. Czwartego gola strzelił obrońca Radosław Karpiński, a piątą bramkę Mariusz Jurek, który przymierzył idealnie spoza linii 16 metrów i huknął niczym z armaty, nie dając najmniejszych szans bramkarzowi ze Starego Śleszowa. W końcówce rozluźnieni wysokim prowadzeniem piłkarze z Polkowic oddali nieco inicjatywę gościom. Efektem tego były dwa stracone gole, które jedynie zmniejszyły rozmiar porażki.
No wydaje mi się, że chyba tutaj już w tej końcówce wkradło się takie rozluźnienie wśród zespołu. Nie wiem, czy większość zawodników myślała o tym, że każdy sobie w tym meczu strzeli gola. Jeśli bramkę strzelił Radek Karpiński jako włączający się boczny obrońca. No rzeczywiście, najwięcej tutaj zastrzeżeń można mieć o te dwie stracone bramki, gdyż no, do tego momentu, do straty pierwszej bramki, ten mecz był pod całkowitą kontrolą mojego zespołu. Dopiero mówię, w końcówce no, przeciwnik zaatakował zdecydowanie odważniej, chcąc zdobyć tą honorową bramkę i to udało się dla ambitnie grających piłkarzy z Starego Śleszowa. No mówię, cieszą kolejne punkty, cieszy 5 bramek. Już mamy cały tydzień na to, żeby teraz już myśleć o następnym meczu. Ten mecz dzisiaj już jest historią.
Po 12 kolejkach piłkarze KS-u mają na koncie 11 wygranych i 1 remis i w ligowej tabeli ustępują jedynie rezerwom Miedzi Legnica, która ma na koncie komplet zwycięstw. Te dwie drużyny już w najbliższy piątek zmierzą się w Legnicy w absolutnym hicie kolejki.
Miedź Legnica na pewno kadrowo wygląda zdecydowanie lepiej, gdyż no, ma możliwość skorzystania z zawodników pierwszego zespołu. Jeśli nie z pierwszej jedenastki, to na pewno zaraz z rezerw. A myślę, że moi młodzi zawodnicy gniewni na tyle się przeciwstawią, że będzie to bardzo atrakcyjny mecz i na boisku, i będzie również atrakcyjny dla kibiców.
O motywację chłopaków chyba nie można mieć żadnych powodów, podstaw do tego, żeby mieć jakiekolwiek obawy. Tu chyba raczej trzeba będzie Studzić ten entuzjazm, o czym pan mówił, i tą chęć do pokazania, że jest się lepszym.
Tak, myślę, że tutaj też bardzo ważnym aspektem będzie gra taktyczna. Jeśli będziemy realizować wszystkie te założenia, które będą nakreślone przez cały tydzień i przed meczem, no to myślę, że będziemy wymagającym rywalem.
Z uwagi na to, że jest to mecz wyjątkowy z racji pozycji, które oba zespoły zajmują, jakiś specjalny tydzień przygotowań, czy wszystko tak normalnie jak dotychczas będzie się toczyć?
Nie, pod każdy mecz, pod każdy następny mecz przygotowujemy się no, pod konkretnego przeciwnika, więc tutaj pod Miedź Legnica no również cały tydzień będziemy tutaj no, na pewno dużo mówić, rozmawiać na temat gry, jak grają przeciwnicy, ale też i próbować no, znaleźć te słabsze strony i realizować to tak dobrze na treningach, żeby to później w meczu nam wychodziło.
Kluczowy dla układu tabeli po pierwszej rundzie mecz zostanie rozegrany o godzinie 14 na stadionie Miedzi Legnica.